Witam Was serdecznie. Dla wszystkich, którzy o tym jeszcze nie słyszeli, Kościół oznacza ludzi. Słowo użyte w Nowym Testamencie właśnie oznacza ludzi. Nie oznacza organizacji religijnej, nie oznacza też żadnego systemu, ale po prostu oznacza ludzi. I przede wszystkim Pan Jezus, kiedy tutaj chodził po tej ziemi, to głównie Jego nauczanie koncentrowało się na potrzebach ludzi, z którymi rozmawiał. To On dbał o to, żeby Jego nauczanie też poruszało ich serca i gdzieś kierowało wzrok do nieba. Kościół to również nie budynek, choć przywykliśmy mówić: idę do kościoła, więc idę do budynku. Natomiast nowotestamentowy Kościół to przede wszystkim wspólnota, to przede wszystkim ludzie, to przede wszystkim całość, relacja między ludźmi, przyjaźń, miłość, wszystko to, czego tak często nie mamy, a co możemy w relacji z Bogiem i we wspólnocie odnaleźć. Dla nas bardzo ważne są również zasady. To na Piśmie Świętym opieramy nasze wyznanie wiary. To Biblia jest dla nas najważniejszym fundamentem, jest treścią, z której czerpiemy każdego dnia i jest też wyznacznikiem szeregu norm, wartości, też kultury naszego Kościoła i wszystko to, co się u nas dzieje, czerpiemy bezpośrednio z nauczania Pisma Świętego. To z Pisma Świętego właśnie dowiadujemy się o tym, że Bóg kocha każdego z nas, że każdy z nas jest dla Niego ważny. Niezależnie od tego, jak wyglądało, czy jak wygląda Twoje życie, niezależnie od Twojej historii, Bóg cały czas kocha Ciebie i muszę pewnie zaskoczyć niektórych z Was, ale nie tylko my szukamy Boga, On również szuka nas. Nie tylko Pismo Święte, ale również relacja z Duchem Świętym jest dla nas ważna, ponieważ samo Pismo Święte przynosi nam normy życia, to też na nim budujemy swoją teologię, też budujemy, czerpiemy z jego wartości. Natomiast przebywanie w obecności z Duchem Świętym też powoduje to, że uaktywniają się w członkach Kościoła dary Ducha Świętego, że Bóg może wykorzystać również naturalne talenty, które umieścił w nich już od urodzenia i wspólnota jest właśnie takim miejscem, gdzie te wszystkie talenty mogą zostać odkryte, a później wykorzystane Dla dobra Pana Boga i też dla samej wspólnoty. Kościół dla Torunia Freedom zdaje sobie sprawę z tego, że w Toruniu jest wiele osób, które poszukują Boga. Chcielibyśmy zaprosić Ciebie na nasze spotkania, które odbywają się w każdą niedzielę przy ulicy Kopernika 20. Jeśli jesteś młodym człowiekiem, jest tutaj miejsce dla Ciebie. Jeśli jesteś osobą starszą, również. Jeśli posiadasz dzieci, bardzo kochamy dzieci, więc zapraszamy też małżeństwa z dziećmi. Niech każdy tutaj wśród nas czuje się dobrze. Zapraszam Ciebie, poznaj nas i czuj się wśród nas dobrze.